Jest tu kto? A, śpią. Kurde. A pojechał tam, no. Cofa. Lekki kwas, no. Dawaj. Nie wiem, prowadź, prowadź, jedź. O kurwa. O no, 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 szybko. Jedź.
Siemano widzowie, witam was w kolejnym odcinku w scenerii, której dawno nie było, szczególnie, że troszeczkę się pozmieniało. Mamy tutaj nowy mikrofonik, który coś tam może wam zdradzać. Tak mi się wydaje przynajmniej, że niektórym spostrzegawczym widzom może on coś podpowiadać, a to dlatego, że pojawiło się teraz sporo nowości i aktualności, które wydaje mi się, że warto jest poruszyć. Dlatego dzisiaj właśnie sobie leciutko to podsumujemy i troszeczkę wam chcę po prostu zdradzić planów na przyszłość. Jeszcze się styczeń nie skończył, a z nami już naprawdę sporo fajnych projektów, mnóstwo ciekawych i ambitnych, chociaż lekko niebezpiecznych odcinków, a no zapowiada się bardzo fajny również powrót do przeszłości, widzowie. Dlatego mamy tutaj między innymi jeden z moich zakupów najnowszych, czyli taka oto lampa od Elgato. To nie jest żadna współpraca, ja to kupiłem za własne pieniądze, żebyście dobrze mnie oglądali. A to dlatego, że chciałbym właśnie wrócić do streamów, do streamowania, ponieważ przez jakieś 2 albo 3 lata tego nie robiłem. To jest lampa, która ma moją mordkę oświetlać, żebyście mnie wyraźnie widzieli. Także to jest bardzo fajna sprawa, ale również droga. Tu mamy z kolei troszeczkę mniejszą paczuchę, ale jest to prezencik, który otworzymy sobie na pierwszym właśnie streamie, ponieważ podobno warto jest mu poświęcić chwilę uwagi, ale nie otwierałem tego, także to jest taka pewna zapowiedź i mam nadzieję, że zachęta, żebyście wpadli. I tu jest najmniejsza, co prawda, paczka, ale tutaj znajduje się podobno najbardziej wartościowa rzecz, ponieważ kosztowało mnie to 850 zł. Ja już sobie to otworzyłem, żeby sprawdzić po prostu, czy przyszło to, co zamówiłem rzeczywiście. I to jest kamerka, która będzie właśnie mnie kamerowała, nagrywała, żebyście mnie widzieli. Także sobie ją przetestujemy. To jest kamerka OBS. Tutaj wam dam fotkę, jak ona mniej więcej wygląda. Także to są takie moje najświeższe zakupy związane właśnie ze streamowaniem. Jak wiecie z Instagrama, specjalnie jakiś czas temu złożyłem sobie ogólnie nowe stanowisko, którym właśnie teraz chciałbym się pochwalić, jak to wszystko wygląda, ponieważ jestem z niego dumny. Mega mi się podoba, jest eleganckie, jest chlubne, wszystko do siebie w końcu pasuje. No bo odkąd nagrywam dla was odcinki z chłopakami, no to połowę dnia tutaj spokojnie spędzam, a z kolei drugą na rowerze. Dlatego dajcie znać, co sądzicie o wyglądzie mojego aktualnego setupu, mojego stanowiska i napiszcie również, co byście chcieli, w komentarzu oczywiście tam na dole, co byście chcieli oglądać, ponieważ to będą streamy dla was. Ale jak mówię, jeszcze nie wiem, czy to będzie daily, fajnie by było. Zaczniemy sobie jakoś na początku lutego, także obserwujcie wszystkie moje storki na Instagramie głównie, bo będę was tam informował na bieżąco, co i jak.
Żeby jednak zadowolić pozostałą część widowni, no to dzisiaj zgodnie z waszymi prośbami odcinek z Suronem, ale spokojnie, nie w roli głównej, po prostu będziemy troszkę jeździć na Suronie. Również pokażemy zwycięzcę z poprzedniego odcinka, jeżeli chodzi o konkurs. Po drugie polecimy sobie na miasto zrobić kilka fajnych rzeczy, waszych również pomysłów, które rzucaliście w komentarzach ostatnimi czasy. I po trzecie pozwólcie, że za chwilę wam pokażę po prostu, jaką wpadkę popełniłem, jak głupią rzecz zrobiłem właśnie w Suronie. Dlatego lecimy teraz do Surona właśnie z baterią i za chwilę wam zademonstruję, o co mi dokładnie chodzi, bo to była mega głupota. Patrząc na to, w jaki sposób ostatnio skończyłem, jeżdżąc na Suronie, przez to, że były leciutko poluzowane te śrubki, no to dzisiaj mam ze sobą już, jak widzicie, buzer. Założyłem na siebie zbroję, w razie czego jakbym gdzieś w kolejne jakieś krzaki wleciał, ale aktualnie jedzie mi się bardzo wygodnie z tą kierownicą. Dzisiaj będę wam opowiadał na bieżąco, co sądzę o nowym zakupie, bo właśnie jest zupełnie inna pozycja, jest teraz dużo, dużo fajniej, naprawdę, podoba mi się ta kierownica. Cieszę się, że ją kupiłem. Dzień dobry. Uszanowanko. Oj, oj, oj. Dobrze, że nie widzieli, bo by była lipa. To było ładne, kurde, powiem wam. Nawet mi się spodobało. Było tak na krawędzi z tymi niedotartymi hamulcami, ale jest okej. O nie, tu jest komisariat policji, <laughs> o kurde. Dobrze, że nie pojechałem dalej, bo że nikogo nie było. Siema! Witam! Miłego dzionka! <laughs> No, także widzimy się za chwilę z panem Piotrem. Jest tu kto? O, śpią! Grają sobie w te Matchmasters. <laughs> Czy ty musisz każdą kurwa dziurę zaliczyć, zjechać i wjechać? Możemy jechać dalej? No debil, no. O, proszę bardzo. Piotrek w swoim żywiole. A my aktualnie kierujemy się w stronę Bielan, proszę państwa, ponieważ tam jest bardzo fajny lasek, który będziemy po prostu mijali obok, więc sobie do niego na chwilę zajedziemy, zahaczymy, bo tam są fajne tereny. Ale docelowa destynacja jeszcze nie jest nawet mi znana, tak mniej więcej tylko wiem po prostu, gdzie jedziemy. Także oglądajcie, ponieważ podobno mega spoko spocik, ale taki, wiecie, że trzeba być tam ostrożnym. Złapałem się za to drzewo i patrzcie, ono normalnie wychodzi z korzeniami. O, leci, ale trochę inną ścieżką. <laughs> Git. Trochę sobie ułatwiłeś. Weźmy sobie rozpęd z kilometra i co no? Jedziemy, tak? Tutaj. O, na chillku, dobra. I tu. No, lekko się zdziwiłem, że on podjechał ogólnie. O nie.
No. Musiałbym mieć mniej powietrza, tak jak ty, około tego bara. Bo trochę pyta, trochę pyta. Jakie tu są dziwne drogi. Czy jak będzie trzeba stąd uciekać, to ja nie wiem, czy ja stąd wyjadę, tak szczerze mówiąc. Dlatego Surron, kolejna modyfikacja, to jest większa zębata, żeby był mocniejszy dół. Jak tu jest w ogóle porane przez dziki, ja dupcę. Ale kują, ała, ja pierdolę. Jakie to ma kolce, patrzcie. Dostałem takim czymś w łapy. O kurde. Co tam się dzieje? Słucham. No nie ukrywam, trochę zbłądziliśmy ogólnie. Bo jechaliśmy przez takie krzaki i dojechaliśmy tu.
To jest teren, więc tutaj.
A, okej, dobra, no to spadamy. To ja tylko pojadę tam po kumpla.
To ochrona w auto są kamerowane.
No właśnie widziałem, że jakaś ochrona, to tak powoli jechaliśmy. To jadę tam po kumpla i powiem, że spadamy.
Tam jest gorąco, jak on stamtąd, o, jedzie.
No właśnie widzieliśmy, że tam coś tak mocno się dymi. A tam wyjedziemy gdzieś?
Zależy, gdzie chcecie jechać.
A, no dobra, no po prostu gdziekolwiek, żeby wyjechać. Bardzo miły pan. Nie przyczepił się, <laughs> ale no nie ukrywam, że serio zbłądziliśmy, dlatego tak powoli tu jedziemy. Ale tam coś mocno, mocno się dymiło. Jedziemy dalej? Ej, ty, bo jakaś fura jedzie. Jakaś fura przyjechała. Dobra, ogólnie widzowie, to musimy stąd zdupcać. Zachciało nam się, kurde, urbexu. Nie zatrzymuj się, bo jak ja się zatrzymam, to ja nie ruszę już później. Ogólnie mamy kwas, no. Gdzie ty wjeżdżasz? Tam dawaj! Nie wjeżdżaj tam! Dawaj tu na dół. Jakiś typ pewnie go widzi.
Ten gruz tam jedzie.
Tam? A co na górze jest? No wygląda to fajnie stąd. To ogólnie będzie nawet ciężko zdupcać.
Ale jest dobra przepaść.
No. Tuż pod nami jest jakby takie wydrążone.
No.
Nie no, jest mocno. Myślisz, że to może się zdupcyć? Raczej nie.
Przepaść.
No wiem, że jest przepaść. Taka sroga. Tu już walisz na płasko normalnie. Łbem. Jakbyś spadł, to na płasko. O, tam pan pogroził paluszkiem, <laughs> żeby nie jeździć. O dobra, bo Piotrek już pojechał. <laughs> Nie chcę tu zostać sam. Tu w lewo może? Jakby? O. Git, dobra, zjechaliśmy. Ale było szybko. Update sytuacyjny. Aktualnie jesteśmy, nie wiem za bardzo gdzie, ale z dala od panów, którzy nie wiedzą, że my serio tu trafiliśmy przez przypadek. Tamten pan był spoko. Oni już nie do końca. Kurde. A pojechał tam, no. To co, wracamy? Cofa. Weź go kładź. Jedzie tam. Stoi w miejscu. Co? Lekki kwas, no. No to może wrócimy się.
Dwóch gości wyszło.
Aha. To może się wrócimy i pojedziemy dzidą tam. Co ty na to? Dawaj. Nie wiem, prowadź, prowadź, jedź.
O kurwa. O no, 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 szybko. Jedź. Trochę mnie pokonał tamten zjazd. Za dużo adrenaliny tu jest. Ważne, że nic się nie połamało i się nawet Surron nie rozwalił. Uuu, coś mi w szprychę się wkręciło. Dobra, najważniejsze, że ich tutaj nie ma do tej pory. Więc jest okej. Dobra, musimy tutaj jechać prosto i w prawo, nie? Dawaj. Od razu tam. Stoją tam. Jedziemy. O! Lewo. Dobra, nie jadą na razie. <laughs> Rozerwałem sobie w ogóle rękawiczki o jakiś drut czy coś. Ale mi bolą ręce. Czyli ogólnie <laughs> destynacja docelowa, jak na ten moment, zaskoczyła nawet <laughs> osobę, która była tutaj już dziesiątki razy. Pozmieniało się. No, trochę tego towaru tu leży ogólnie. Tam jest gdzieś taka ta górka wysoka. Żeby tylko się za bardzo nie rzucać w oczy. Wiadomo, no swoją robotę wykonują, nie? Ale coś czuję, że mogłoby to się skończyć bardzo źle. Na szczęście <laughs> nikt nie wie, gdzie jesteśmy z was, nikt tego nie ogarnie, bo nie pokazywaliśmy, jak tu się dojeżdża. Także jest dobrze. Jest w porządku. I kolejna brama, która jest zamknięta, ale jest o wyjście. Pytanie, czy tam nie ma drugiego płota jakiegoś płotu. O! Idealnie. <laughs> Ja cię dupia. Czyżby się udało? Wydaje mi się, że tak. Misja zakończona powodzeniem, widzowie. Jest dobrze. Przecież jak on tam podjedzie, to od razu go zobaczą <laughs> z tych koparek. Oj, oj, oj. Problemy, ser. Problemy. To jak ja mam tam podjechać? Dlatego tak tu śmierdzi. Teraz już wiadomo co i jak.
Ja to bym wszedł na coś.
Ja też, mnie korciło właśnie, żeby tam powchodzić. Ale aż taki dziwny jest posmak na ustach. Musi tutaj być bardzo zanieczyszczone powietrze, bo aż taki kwas na ustach siedzi. To jest przemocne. To w ogóle z drewna, czy to takie bloki jakieś?
No z drewna.
No, tak wygląda, ale nie wiem w ogóle, gdzie my jesteśmy, ty. Patrz, normalnie jak się tak stanie, to unosi się taki pył. Może jedźmy stąd. Ja jestem ciekaw, co tu się wdupcyło w te szprychy, bo coś mi zablokowało koło. Ale chyba
Ojebany.
wszystko jest okej. Tak mi się wydaje. Ale jesteśmy brudni.
No. Daj spokój.
<laughs> Ale wolę być brudny niż kwas, no.
Dobra.
Żeby był. Ja w ogóle zaliczyłem dzioba tam. Myślałem już, że klamka połamana, ale jest okej.
A few moments later.
Chwilę pojeździliśmy
<laughs> I już nie ma, patrzcie panów, speszyli się chłopaki.
Całe to zajście podsumuję w dosłownie kilku słowach, ponieważ muszę się z wami podzielić własnymi emocjami. Teraz jestem zadowolony, ponieważ nam się udało wyjechać stamtąd, o dziwo, przez jakąś dziurę w płocie, nie wiem, jak to się w ogóle stało, ale no, <laughs> goniła nas prawie cała ochrona z tego tajnego obiektu, tak sobie go nazwijmy, ponieważ ja nie do końca nawet wiem, gdzie my wjechaliśmy. Ten miły gościu jeden był naprawdę spoko, powiedział nam, żebyśmy uważali, ale kiedy już takich dwóch karków wyszło z tego auta, no to już lekko się wystraszyłem, poczułem ich oddech na własnej skórze, ale to jest właśnie zaleta Surona, że jest on elektrykiem, jest cichy, jakbyśmy tam byli z spalinówką, to myślę, żebyśmy stamtąd nie wyjechali, pewnie byłaby policja i moglibyście już tego nie obejrzeć, no. Emocje naprawdę były tam mocne, zresztą nawet ja się wydupcyłem. Szczerze już myślałem, że on nie odpali i że nas złapią.
Jeszcze by się na ciebie wypierdolił.
Na tej drodze ostatnio trenowałem troszeczkę jazdę na jednym kole, ale tak z nóżką na siedzisku albo z dwiema. I zaraz zobaczymy, jak mi pójdzie, tylko sobie plecak odłożę.
Yo! O kurcze! Mocno! Yeah! 50 na godzinę. Ej kurde, powiem wam, że takich to ja jeszcze tutaj nie robiłem. Wczoraj mi w ogóle nie wychodziły za bardzo, a dzisiaj jest dobrze. Dobra, lecimy jeszcze raz. Ło! Trochę za mocno tam było. Ja pierdzielę, jedna ulica na dwa razy. Ostatnio to 10 razy to robiłem. Trzeba próbować nowych rzeczy, tak jak mówiłem dzisiaj na początku odcinka. Dzisiaj będziemy próbować mnóstwo nowych rzeczy, cały rok. A z kolei drugi sposób, jaki trenowałem, to jest taki, że stajecie sobie normalnie tak nogami na siedzisko i nadupcacie wheelie, tylko tu trzeba jechać troszeczkę szybciej niż tak powoli. O, i tak lecicie, nie? Tylko to jest mega trudne. <laughs> O kurde! To jest jedna z lepszych prób, więc jestem zadowolony. Jest w miarę dobrze. Ej, to było spoko. To było git. Najbardziej preferuję aktualnie to zwykłe wheelie, bo najczęściej je próbowałem, ale to z jedną nóżką też jest całkiem spoko. No, jakoś tam idzie. Coś tam się ogarnia. <laughs> Coraz wolniej, git. Jest spoko. O. Ej, dobra. To była naprawdę dobra próba. Do 30 nawet nie dobiliśmy na godzinę.
Tam jest jakiś taki długi pomost. Ja bym się chciał na niego dostać, ale nie wiem, czy tędy przejedziemy, kurde.
Ale nadupcają mi po mordzie te kurwa badyle, ja pierdolę. Bo fajnie byłoby tutaj zobaczyć akurat właśnie panoramę całej Warszawy, mógłbym wam pokazać. Także pojedziemy sobie prosto i zobaczymy, no. Nie chciałbym stąd spaść ani w lewo, ani w prawo, bo tu jest dużo wyżej niż wam się wydaje na GoPro. To tu jest tak, no, ze 2,5 metra to powiem wam, że jest na pewno. Oj. Ło, tylko teraz sobie zdałem sprawę z tego, <laughs> że nie wiem, jak tutaj zawrócę później. Ale dobra, będę się martwił później o to. Zobaczcie. Całą widać Warszawę. Tutaj staróweczka, proszę bardzo. Ale no, ogólnie daję wisełką. O kurwa. O ja pierdolę, ale bym się zjebał, nie? O, proszę bardzo, pyk. O, strzelimy kolejną fotę. Nie no. Suron się prezentuje zarąbiście, widzowie. O kurde. O. No ale tak jak mówię, nie chciałbym tutaj się zdupcyć, bo tutaj jest takie no, tak jak mówię, jakieś 2,5 metra będzie, no. Myślę, że wtedy już bym musiał tutaj Surona zostawić, bo bym go nie wyłowił. A nawet jakbym tutaj wpadł i bym go wyłowił, to pewnie już by było po nim, bo koszt naprawy pewnie by przewyższał jego wartość.
A jeżeli chodzi o osobę, która zgarnia błotniczek, no to tutaj macie zwycięski komentarz. Ta osoba była najszybsza, napisała poprawną odpowiedź i wygrywa błotniczek od firmy Spank. Proszę bardzo, tutaj mamy Spanka. Taki fajny bonusik ode mnie i pamiętajcie o tym, żeby napisać komentarz, co takiego byście chcieli na streamach oglądać, co takiego dla was nagrywać. Jestem bardzo ciekawy. I standardowa łapeczka w górę, subik z dzwoneczkiem i widzimy się niebawem. Ja lecę do domu, bo dzisiaj był dzień pełen wrażeń. Siemano, narka.